Hej widzowie, z tej strony Pro, witam was w nowym odcinku na kanale. Dzisiaj wyjątkowo robię transmisję zamiast odcinka, choć pewnie się nie wybije ta transmisja w ogóle, tak że nie wiem, po co ją robię, po prostu for fun. Będziemy dzisiaj grali w BeamNG Drive, nie wiem, czy troszkę nie jest za głośno dla mnie, bo wy tego nie słyszycie, bo były problemy z dźwiękiem, chyba że teraz mi się uda. Mam nadzieję, że będzie słychać, bo są problemy z dźwiękiem, ale powinno być słychać, że chodzi BeamNG sobie gdzieś tam w tle. Mam trochę modów i chciałem się wam je pokazać, bo zainstalowałem. Pierwszym to jest Yagmur Pat Pat. Wydaje mi się, że to jest jakieś... Wydaje mi się, że to jest jakiś rosyjski traktor, mam takie wrażenie, albo ukraiński, nie wiem. Bo tak wygląda, no. Jakby według mnie tak wygląda. Nie wiem, jak według was. Tak brzmi. Według brzmi ciekawie. A jak według was, to nie wiem. Trochę zabawnie według mnie też brzmi. Drugim modem, na którym spędzimy troszkę dłużej, bo tam za bardzo nie ma co robić, to jest Volkswagen. Ten czy się wczyta, czy gra się skraszuje. Ostatnio jak go wczytywałem, to się gra skraszowała. O, wczytał się. To jest dokładniej konfiguracja zrobiona przeze mnie, nazwałem ją Sleeperem. Ale nie jest ona najlepsza, bo tam jest tylko 1.8. No, tak wygląda silnik. Brzmi tak. Możemy się w sumie nim przejechać. Pewnie też w tym odcinku zrobię jakieś pościgi policyjne, ale muszę zmienić godzinę, bo tam mi się... O, tak lepiej. 3, 2, 1. O kurczę, przyhaczyłem.
Opa! O kurde! O kurde! O! Auto skraszowało. Jo, to było super. To ładujmy go tak. Mam pomysł, osiągniemy nim 1300 km na godzinę, mam taką nadzieję. Choć nawet 400 wystarczy. O kurde, opony z tyłu wybuchły. No, zatrzymaj się. O! O kurde. Właśnie, widzowie, napiszcie w komentarzach, czy byście chcieli, w sensie na transmisji, jeżeli ktoś to w ogóle ogląda teraz, czy chcielibyście odcinek może z Microsoft Flight Simulator 2022, bo ja kupiłem, znaczy 2022, co ja gadam, 2020, bo kupiłem, mam, tylko że jest trochę niestabilna ta gra, nie wiem czemu, może ktoś z was będzie w stanie pomóc kiedyś, nie wiem. Więc jak będziecie chcieli zobaczyć, to ja jestem otwarty na propozycje, nie? Właśnie, też tak poruszę temat, bo jakiś czas temu na shortsy wrzucałem o tym starym komputerze, że wymieniłem procesor, zainstalowałem Vistę. Obecnie zainstalowałem tam Windowsa 7, testowałem różne gry i powiem wam, że nawet na 1 GB RAMu da się grać. Wiadomo, testowałem takie starsze gry jak GTA San Andreas, nie wiem, Gothic 1 i 2, Midnight Racers, Midnight Club, no takie starsze gry, nie? Nawet dobrze to chodzi. GTA San Andreas chodzi na tych 30 klatkach, Gothic tak samo. Bo tak są ograniczniki chyba w tych grach w ogóle porobione. Wszystko śmiga jak ta lala. Więc jestem zadowolony z tego kompa. Jak na komputer za darmo i taki retro, idealny. Ciekawy jest ten mod, podoba mi się. Sorry, widzowie, jakbym trochę mało gadał, ale nie wiem, co powiedzieć. Ja często lubię siedzieć w ciszy. Jak na przykład gram. Nawet jak robię transmisję, to siedziałem w ciszy. O kurde, hej, co jest? E? A on tak powinien brzmieć? Co to za dźwięk? Czekajcie, podgłośnię wam, podgłośnię wam.
Co to jest za dźwięk? Ej, nie wiem, szczerze. Pierwszy raz się spotykam takim dźwiękiem. Dziwne. Mega dziwne. Nigdy takiej sytuacji jeszcze nie miałem BeamNG z takim dźwiękiem. No dalej jest. Co jest? Chyba macie dziwną rozdziałkę na tym streamie, mi się wydaje trochę. Tak, trochę jest rozwalona rozdziałka. Także trzeba to naprawić. Na chwilę macie czarny ekran, bo naprawiam rozdzielczość. O, mój pies się awanturuje. <laughs> Mój pies się awanturuje dalej. Kurde, lecę. I yo! I bomboklat! Yo! Ej! Nie no, Volkswagen. Volkswagen Quality. Bardziej to mnie ciekawi, co tak strzela. I co tak laguje grę. <laughs> Co tak pali gumę, jak tutaj jest jakieś 140 parę koni. Mi bomboklat! Nie ma auta, rozwalone. Co jest? O, naprawiło się. O kurde. <laughs> RIP Volkswagen. No spróbujemy go wyklepać, czekajcie. Muszę gdzieś znaleźć takie miejsce. Okej, to może być ciężkie faktycznie do wyklepania, ale let's do it. Nothing is impossible. Impossible. Nothing is impossible. Okej, ale tutaj. O, nieważne, da się za co. O kurde. Okej, wypracowało się trochę da. O kurde. Wiecie co, może tego nie naprawimy. Możemy go skasować i spróbować naprawić. Aż mi się Luxor przypomniał. Szef Daniel, jeżeli to oglądasz, zostaw lajka. On będzie wiedział, o co chodzi.
To chyba nie powinno tak odpadać. To definitywnie nie powinno tak odpadać. Jak ta lampa dalej świeci, nie będąc połączona do samochodu? Technologia. Szybciej z tą lodziarnią. Z tą BM-ą. To nie było zamierzone. Coś jest... Czemu jest noc? O! Oj, to chyba nie był dobry przycisk. Ale tak bardzo chcę to zobaczyć, że nie mogę zresetować auta. O, spadający golf. Uuu, uuu. Mmm. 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 To było perfekcyjne. Ciekawe, jaką to ma prędkość maksymalną. Okej, to jest szybkie. To jednak nie ma 140 koni. Kurde! Ha! Jak ja drifta nie robiłem przecież. Ej, czekajcie, jak tu można robić... Tu jest drift zone? Ej, biorę moją konfigurację driftową Skyline'a. Let's go. Nie wiedziałem, że tu jest drift zone. Tak szczerze. Nie, no to jest driftowóz. Muszę się tepnąć tam troszkę dalej. Bo przejechanie takiego kawałka to mi zajmie driftem 2 lata.
Okej, to było ładne, jeszcze raz. Gdyby nie te przyharatania i uderzenia, to było lepiej. Trzeba spróbować jeszcze raz. Ciężko trochę się zarzuca, bo to jest chyba 4 na 4, mi się wydaje. Jak to crash? Tak ja przyszarowałem, tylko dotkłem. Jeszcze raz, ale nie tym autem. Ciężko się tym driftuje. Może dobrym autem by było w sumie to. Chwila, to trzeba się rozpędzić, wbić dwóje. Znaczy, rozpędzić się na dwójce, wbić trójkę, jak będę wchodził w zakręt i wtedy zacząć zrzucać. No to auto nie chce zarzucić bokiem. To ma być drift? Wszystkie all-wheel drive. Ja nie chcę AWD, ja chcę RWD. Drift. Co będzie dobre do driftu? Gabriel Barstow. On będzie dobry, bo on ma napęd na tył i dużo koni. O! No! No! Teraz się da grać! I nawet na padzie. Będzie wygodniej. Czemu to nie chcę znowu zarzucać bokiem? Ja straciłem umiejętność latania bokiem. Jeszcze niedawno mi tak dobrze szło latać bokiem. Chyba nawet mam dziś filmik na kompie. O! O, było blisko. Było blisko.
O! Wiecie co, widzowie? Chyba coś zgubiłem. Gdzie jest mój przód? Serio. Bro. <laughs> Nie no, super, jeszcze działa. O! Jeszcze bokiem zarzucił. Widzieliście to? Ej, ja jadę. Come on. You can do it. Chwila, trzeba go przypudrować. Co się stało? No to nieźle. A! Dobrze się tym lata bokiem. To trzeba przyznać. O! Yo! To było dobre. O kur... O nie! Wał się złamał. No to nieźle. I to by, widzowie, chyba było wszystko. Widzimy się następnym razem. Bye.